To jest prokuratorka?
Nie, w żadnym, w żadnym wypadku.
Dziękuję serdecznie.
W żadnym wypadku.
Wil... Wilgotny Willy, Kubel, Gigas Hub, Sky dwa.
Mówię, to jest laska, która przyjechała do miasta kilka dni temu i stwierdziła, że będzie naciągać ludzi, którzy jej dadzą na fundację. Zarobiła trochę kasy i teraz się wozi. A wiesz, kasa rodzi kasę, tak? Jak pokazuje, że ma kasę, interesują się nią faceci, ma klasę, styl niby szyk, ale, ale jest spłukana, ma zero. Prawdopodobnie, wiesz, naciąga facetów na burgerki, kolacje i tak dalej.
Stary.
Jak ją pierwszy raz widziałem, chodziła w obsranych spodniach w gwiazdki i miała różową koszulkę, słuchaj. A w tym momencie zobacz, botoks, zrobione, zrobione usta, zrobiona twarz, make-up, manicure, pedicure i szpanuje na mieście.
Ale ona ma grubo, ona ma grubo po czterdzieści, albo gdzieś czterdzieści, cztery dychy.
No tak, to słuchaj, no, życie doświadczyło ją pewnie niejednokrotnie, więc stwierdziła, że, że zacznie po prostu naciągać ludzi.
No i tak.
Ja sam się dałem nabrać i dałem jej czterysta dolarów na fundację, po czym powiedziała, że za mało, jako adwokat zarabiam dużo więcej i stwierdziła, że oskarży mnie o to, że czterysta dolców.
Ile jej dałeś? Kurwa, myślę, czterysta tysięcy, ja pierdolę, dobra, nieważne.
Nie, co ty, co ty, co ty, co ty. Dałem jej czterysta, ona powiedziała, że jeżeli nie dam jej więcej, to powie wszystkim, że ją dotykałem w ciemnym zaułku i zrobi mi sprawę, kurwa, o molestowanie.
O.
Wow, ej, zobaczymy o bank?
No.
O placówkę banku? To słyszałem to.
No. Także trzeba na nią uważać, trzeba na nią uważać.
Ach.
Taka laska jak ona wykorzystuje każdą, każdą okazję.